Taka sytuacja. Odpowiadam na pytanie, które zadałem w poprzednim filmie, co to za samochód. Oczywiście Skoda Rapid jeden dwa. Z tego co słyszę, trzycylindrowy silnik. Nie zaglądałem pod maskę. Totalna budżetowa. Octavia Tour przy tym to jest po prostu Rolls Royce. Tutaj widać wszędzie takie oszczędności masakryczne. Idziemy w wersją e, Ambition, która jest teoretycznie taką jedną z lepiej wyposażonych. Taka środkowa puła, ale i tak to nie przeszkadza temu, żeby wszędzie było twardo. Te plastiki mają taki połysk jak chińska zabawka i generalnie troszeczkę też ma się takie wrażenie, że się siedzi w czymś twardym, plastikowym. O dziwo zawieszenie wcale nie jest takie twarde. I powiem wam, że moim zdaniem samochód dużo lepiej wygląda w... na zewnątrz niż w środku. Z silnikiem jest podobnie. Silnik wygląda dużo lepiej pod nogą niż na papierze. Na papierze, jak ktoś tylko słyszy jeden, dwa turbo i trzy cylindry, to jest po prostu załamane. A przy okazji, patrzcie, jedzie żaba. O! Już któryś raz spotkam ten samochód. No, w każdym razie e, informacja ważna jest taka, że koszty eksploatacji są naprawdę niskie. sześć i pół litra teraz spalanie takie miejskie. Co prawda dzisiaj mamy taki dziwny dzień, bo jest e, drugiego maja, jesteśmy w trakcie długiego weekendu właśnie, teoretycznie dzisiaj dzień pracujący. Stojąc na światłach pokażę wam jeszcze jeden bajer. Po raz pierwszy się z czymś takim spotkałem. Wszystko twarde. To wygląda, jakby nożem było wykańczane. No to już czego. Dojadę na miejsce, to wam pokażę, jak wygląda z zewnątrz. W miarę świeżo. No nic, pora do pracy.